Siema, to jest taki króciutki poradnik. Chciałem w nim pokazać coś, co bardzo często zdarza się na komputerach, na laptopach, a no, niełatwo jest to odblokować dla niektórych. Jeżeli wam powiem, za chwilkę będzie bardzo łatwo. Chodzi o to, że na przykład gdy wpisujecie y, piszę wam z. Gdy wpisujecie z, piszę wam y. Co się stało? Bardzo łatwo to odblokować. Wystarczy nacisnąć lewy Ctrl i lewy Shift. Gdy naciśniecie, wszystko powinno być już ok. Y to y, z to z. No. Dzięki.